Gdzie co jak. My zatrzymaliśmy się tutaj niedaleko dworca. Znaleźliśmy jakieś miejsce. Amela mówi, że to ławka. Może i rzeczywiście ławka. Bardzo ładnie to zrobione.
Ja tu siedzę.
No, mówi, że jest ciepła.
Tu jest ciepło.
Dobra, idziemy, bo mój urwis yy, wypatrzył co?
Idziemy na...
Co wypatrzyłaś?
I się patrzyłam na... Ru... Równo, nie wiem.
Karuzelę chyba.
Tak.
No, teraz...
Zobaczyłam i tu będzie ładnie.
A, to tu musimy iść. Tu i tam. Nie wiem, czy dojdziemy, bo kawał drogi. Ale co się nie robi, Amela pewnie przejdzie i sto kilometrów dla karuzeli, co nie? Nie?
Tak.
A, no.
Tak?
No, przejdziesz sto kilometrów?
Tak.
To idziemy i zobaczymy. Bo zielone mam.
Co wracamy?
Amela już wypatrzyła karuzelę. Ja jej tłumaczę, że jak będzie drogo, to wracamy. Bo szczerze powiedziawszy, nawet nie spodziewam się, nie wiem jaka cena. U nas powiedzmy za taką karuzelę jedna przejażdżkę dziesięć piętnaście złotych. Ale jak tutaj będzie dziesięć euro czy piętnaście euro, to wrócę. Ładnie, ładna góra. To wtedy będę próbowała dziecku wytłumaczyć, że lepiej pojechać w Polsce i tam do Zatoru pojechać na cały dzień, niż, niż tutaj za jedną karuzelę na przykład wydać dziesięć piętnaście euro. Zobaczymy, jak te atrakcje wychodzą
Nie.
na euro. Jak wygląda z cenami? Z tego zrozumiałam, tak? I tak zapłaciłam. Jedna karuzela to jest dwa euro, a na przykład dwadzieścia karuzel, dwadzieścia jakiś tam, to jest dwadzieścia euro. Ja jej wykupiłam osiem za dziesięć euro, ponieważ dostała od Mikołaja pięćdziesiąt złotych i te pieniążki postanowiła sobie wykorzystać na karuzelę. No jestem ciekawa, co Amela sobie wybrała, bo jeszcze jej nie widzę. Gdzie ona jest? <laughs> O, kręci się. Weszła. Weszła, to pani tutaj wycięła otwór, czyli faktycznie jest to na tej zasadzie osiem ma karuzel różnych.
No, czekanie teraz w kolejkę, aby wejść na drabinkę. Amelka postanowiła sobie biegać tutaj na takim placu. dziesięć minut chodzi. Już idzie do góry. O, patrzy się na moja córce, ale mnie nie widzi. Mama się jej schowała. <laughs> O, zjeżdża rurą. Czekaj. Tutaj. A. <laughs> Ja tu jestem. Dzisiaj Amela zamienia się ze mną. To ona jest dzisiaj kierowcą. O, kolizja jakaś. Skupienie. O, rajdowiec chce wyprzedzić chłopca. Nie daje się. Udało się Ameli wyprzedzić chłopca. Teraz wyprzedza pana. Jest na prowadzeniu. No. Koniec. Ale pod koniec udało jej się wyprzedzić dwie osoby. Zobaczymy. No jeszcze raz. Jeszcze raz podejdź.
Es una persona dentro.
I córeczka odpływa. No, tego jeszcze nie było, żeby wpływać. No i fajna zabawa.
A takie kółeczka ma. Odbija się wtedy od balustrady. Nurt płynie, oczywiście woda ma swój jakiś tam pęd. Jak dzieci nie wiosłują, to przynajmniej płyną. No i muszę się pożegnać. Zaraz moja córka odjedzie w siną dal. Tak? <laughs> Daleko, daleko będziesz jechać? A. Konduktor już tam gwizdał. I zaraz będzie daleko. O, małpa tutaj macha lampką. Żyrafa. O, tutaj kolejna w pociągu jedzie. Tylko wróć kiedyś!
We are going to do a disco party at the entrance. I want to see everybody with Susanita Brown.
Kolejna atrakcja. O, jak wysoko. Amelka szczęśliwa. No nie wiedziałam nawet, że tak wysoko skacze. Chociaż nie, jak mieliśmy trampolinę, to rzeczywiście też wysoko skakała.
No, tam można wejść od tyłu chyba.
O, pojawiła się ta w paszczy
No, a to to musi się zamknąć najpierw.
jakiegoś giganta potwora.
O, teraz się otworzy, to możecie wchodzić. I możecie tam czekać, aż się zamknie, no. Fabio, co ty?
Ła, znikła mi.
Ła. No, my już wracamy. Amelka jest bardzo późno, bo w sumie gdzieś dwudziesta, po dwudziestej w sumie. No, dla nas jest późno. O, ma, Amela się macha, <laughs> żeby nie. Usmażyłam drugą porcję racuszków. Oj, to narobiłam tego ciasta, że chyba jeszcze na jutro rano będzie. Wyszłam teraz z Mini na spacerek. Okazało się, że zaparkowaliśmy dziesięć metrów od morza. <laughs> Świecą. Zaraz do tego łóżeczka skaczę. Wychodzimy na zewnątrz. Nieświadomie. Tak jak